Kolejna biedna dusza w tym koszmarze. Dla pozostałych strach jest czymś powszechnym. Ten człowiek nie trzyma się zasad, zamiast tego stoi dumnie i obserwuje otoczenie z dziwnym spokojem. Przez ułamek sekundy zauważyłem jego wykrzywiony uśmieszek, gdy podnosił coś z ziemi. Obserwując go z daleka, przez chwilę poczułem iskrę nadziei w sercu. Potem zniknął w ciemnościach. Resztkami wiary modlę się, aby los mu sprzyjał. Cześć, dzień dobry, z tej strony Dusia i opowiem wam dzisiaj, kim jest Ace Visconti w grze Dead by Daylight. Ace Visconti to jeden z trzydziestu trzech ocalałych w Dead by Daylight. Ace to hazardzista, którego szczęście nie opuszcza nawet na krok. Zapewnia swojej drużynie większe szanse na przetrwanie. Jego przyswajalne umiejętności to otwarte karty, podnieść stawkę oraz as w rękawie. Zwiększają szczęście wszystkich ocalałych, ułatwiają odnajdywanie w skrzyniach cennych łupów. Ace Visconti to czarujący jegomość. Ze swoim wyrazistym włoskim wyglądem, szarymi pasemkami włosów i zdolnością czarowania słowem mógłby uchodzić za starzejącą się gwiazdę filmową z lat pięćdziesiątych. Jego serce zawsze należało do kart, urodził się w Argentynie i właśnie tam spędził całe swoje dzieciństwo. Ciągle grał, oszukiwał oraz uwodził. Przetarł sobie szlak do luksusowego życia za pomocą sprytnej gadki, a także grając o wysokie stawki w krainie możliwości. Mimo tego, że pieniądze wymykały mu się przez palce, ten był święcie przekonany, że zdoła wygrać ich więcej. Nie udało mu się spełnić tej ambicji i popadł ostatecznie w zbyt wiele długów u niezbyt wyrozumiałych lichwiarzy. Kiedy ci przybyli je odebrać, Ace zniknął i nie można było go nigdzie znaleźć. Nie wiadomo, czy czmychnął przed nimi z własnej inicjatywy, czy może ktoś go ostrzegł. Ale każdy, kto go spotkał, może z pełnym przekonaniem powiedzieć o nim jedno. Przeżyje, wbrew wszystkim przeciwnościom. Jeżeli chodzi o unikalne umiejętności tej postaci, ich poziomy są do odblokowania oczywiście za prestiż na Bloodwebie. Zagrajmy w otwarte karty. Zwiększa możliwość dostrzegania aury przez ciebie i członka twojego zespołu. Zwiększa zasięg umiejętności bazujących na odczytywaniu aur o cztery, sześć i osiem metrów. Czas podnieść stawkę. Wszystko będzie dobrze, czujesz to. Twoja pewność siebie wzmacnia nadzieję osób znajdujących się w otoczeniu. Umiejętność zapewnia premię w postaci jednego, dwóch, trzech procent dodatkowego szczęścia dla każdego ocalałego pozostającego przy życiu. As w rękawie. Fortuna zwykle ci sprzyja. Podczas szukania przedmiotów w skrzyni jest szansa, że dodatek będzie do niego dołączony. sto procent szansy na dodatek bardzo rzadki lub o niższej wartości, dziesięć, dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt procent szansy na dodatek niepospolity lub o niższej wartości. Jeżeli chodzi o aktualne osiągnięcie dla tej postaci, jest to Ace Expert. Ucieknij z mapy jako Ace Visconti, używając wyłącznie jego unikalnych trzech umiejętności: otwarte karty, podnieś stawkę oraz as w rękawie. Na koniec mała ciekawostka. Ace podobno jest żonaty. Można zauważyć srebrną obrączkę na jego palcu serdecznym. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie koniecznie komentarz. Każdy komentarz czytam, na każdy odpowiadam. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie też łapkę w górę dla zasięgów. I co, widzimy się jutro o godzinie czternastej. Nie zapomnijcie wbić na Discorda, który link jest w opisie, oraz na Twitcha, gdzie streamy są codziennie. Link również znajduje się w opisie. Do usłyszenia jutro. Cześć!